Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z serii Od zera do bohatera na świecie aether w Margonem. Dzisiaj kontynuujemy sobie expienie i może znowu znajdę jakiś ciekawy temat na pogadanie. Um, no tamten odcinek, zawsze kiedy robię przerwę między odcinkami Margonem i wrzucam w końcu na przykład właśnie Riverbond, to spada zainteresowanie <laughs> odcinkami nawet Margonem. Chociaż powoli do przodu idzie tamten odcinek. Nikt się jeszcze nie zdążył odezwać w tym temacie, co tam omawiałem, więc spoko, może ktoś się odezwie, może nie. <clears throat> To, czy chcecie prowadzić interakcję, zależy tylko od was. Może czasem po prostu chcecie tylko pooglądać sobie, jak ktoś gra. Wasz wybór. Rzeczywiście postawiłem sobie jednego maga na Zemynie na E dwa i zobaczymy, co mi to da. Um, dobra, szamani są z, nie na mojej skali. Um, może, może coś w ten sposób sobie rzeczywiście zarobię i jakieś fajne itemki wylotam. Na ten moment pusto. Ale tak to nie mam za bardzo na co narzekać. Ważne, żebym się dobrze bawił. Dzisiaj sobie znowu poekspimy, znowu połazimy sobie po gnolach. Jak ktoś nam wypchał gnole, to może skoczymy gdzieś indziej. Tu widzę, już mamy Tarol Agze. Zwykła elita? Ej, ja byłem pewny, że to powinna być elita dwa. Ale spoko, podejdziemy, zobaczymy, może damy mu radę. Nie wiem, z kim jest zgrupowany. Sam w sobie może być ciężkim przeciwnikiem, ale jeśli nie ma jakiejś <clears throat> e, bardzo mocnej grupy, to damy sobie z nim radę. Na luzie. Tu jest bez grupki, tu bez grupki. Podejrzyjmy nos zza namiotu. O kurde, dobra. Mistrz ostrzy, mistrz ostrzy. Szczerze? Chyba damy radę. A nawet jak zginiemy, to co tam? Jedna śmierć w te czy we w te. Na luzie. Dobra, podejmijmy się. Jestem zaskoczony, że to jest zwykła elita. Mhm. No, już widzę, że będzie tutaj trochę roboty i możemy tego nie przeżyć rzeczywiście. <clears throat> I tak się zastanawiam, czy aby na pewno dobrze mi to wyświetliło. Może to jednak jest Elita dwa. Tak mi się wydawało kiedyś, że to była Elitka dwa. No zginiemy teraz, no. Hmm. Okej, no cóż, no ma dziewięć leveli wyżej, to miał prawo być silniejszy, co nie? Zaraz wrócimy sobie tam na tamtą mapkę i będziemy kontynuować walkę z, ze zwykłymi już potworkami.
No i wróciliśmy, moi drodzy. E, widocznie na Tarola jeszcze trochę za wcześnie, skoczymy sobie na niego w innym, bardziej dogodnym momencie. Właśnie, jak tu wyglądają te odłożone itemki? pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt trzy, dobra. Więc poekspimy sobie na zwyczajnych gnolkach, bez jakiegoś tam kombinowania. Co my tu mamy? Błyskawica gnola, to już jest chyba odłożone przeze mnie. Um, dokładnie. Eee, ha. Dobra. Więc dzisiaj też odcineczek przede wszystkim z expienia, gdzieś tu coś tam pogadam. Um, I tak to będzie wyglądało w tym momencie. Moi drodzy, jeśli ktoś nie oglądał uważnie poprzedniego odcinka lub sobie po prostu przeklikał, czy czekał na coś yy, typu fajna akcja, czy coś tam, coś tam, czy jak zarobić miliardy, czy inne tego typu rzeczy. Yy, mówiłem w poprzednim odcinku o tym, że jest szansa ze mną zagrać, jeśli ktoś będzie chętny, bo ktoś już wyrażał taką yy, chęć. Yy, wystarczy do mnie, do, yy, w Margonem, do której z moich postaci napisać szybko wiadomość, taką... Yy, po prostu, że chcecie ze mną zagrać. Kwestia też tego, żeby dopasować levele, no to wyglądałoby to w ten sposób, że albo mm, byście założyli postać po prostu i dobili do jakiegoś tam y, żądanego levela, żeby po prostu dało się razem grać, albo dołączamy do mojej nowej postaci, którą na razie trzymam na poziomie trzydziestym szóstym, więc mogę na tym poziomie na was poczekać. Um, Znaczy trzymam, no pewnie będę chciał ją dobić czterdziesty w bardzo najbliższym czasie, ale jakby nie spieszę się z tym bardzo, bo teraz ostatnio też lubuję się troszkę w tym, żeby polować sobie właśnie na jakieś fajne E dwa czy na herosów. Więc możemy tak to zrobić. Założymy sobie razem klan. Um, I jakoś tak będę zbierał po prostu chętnych do gry wspólnej do tego klanu. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Ojej, to jest ta postać, dobra. Ja już się gubię, która postać jest która, jak rozkładam umki, bo co chwila muszę inne umki niż jestem przyzwyczajony, bo jestem przyzwyczajony jednak do tych na tym głównym woju moim. A tu znowu założyłem nowego woja, już inne umki mu rzucam niż tamtemu wojowi pierwotnemu, teraz tutaj jeszcze na palu i tak dalej. Na magu teraz się przyglądałem, którego właśnie wystawiam na E dwa. I tak jakoś leci. Tak czy siak. Co do klanu, ja bym był założycielem. Um, wrzucę w to ten milionek. I, i co? I mm, raczej wstępnie nie będę szukał sobie tam podwykonawcy, współzałożyciela czy coś. Poczekam, aż znajdę kogoś bardzo zaufanego.
Um, czyli jak komuś zdążę zaufać, kogoś poznać i tak dalej, to wtedy będę mógł ewentualnie dorzucić sobie współzałożyciela. No i będziemy sobie jakoś tam właśnie spikać się czasem po prostu na pogadanki, czy na jakieś wspólne expienie, wspólne granko, czy coś, lub ewentualnie właśnie na jakieś E dwa, na herosów będziemy polować i tak dalej, i tak dalej. Nie będę chciał się na pewno trzymać tego, co niektóre klany, że będziemy w jednym przedziale levelowym siedzieć. Wolałbym, żebyśmy sobie levelowali, ale na przykład możemy ustalić, że przez powiedzmy tydzień, dwa, miesiąc siedzimy na konkretnych przedziałach levelowych i atakujemy konkretne E dwa czy, czy herosów. Um, może miesiąc to przesadziłem, ale tak uznajmy tydzień, bo zazwyczaj w tydzień można całkowicie zmienić przedział levelowy i całkiem zmienić na przykład E dwa, która pasuje do naszego poziomu. Ale tydzień, dwa jestem w stanie ewentualnie przeboleć i na przykład porobić coś poza typowo expieniem, czy poza questami wysoko punktowanymi, żeby, żeby móc tam razem jakoś podziałać. I ja bym na przykład podczas takich walk, które byśmy sobie razem odbywali, nagrywał fragmenty tego i potem ewentualnie jakieś takie lepsze akcje z takich rzeczywiście walk z herosami, czy z nawet może kolosami, tytanami, czy E dwa mógłbym wrzucać też do odcinków jako taki fajny przerywniczek, jako takie uzupełnienie, co tam się działo ostatnio, co ciekawego zdobyliśmy i tak dalej, i tak dalej. Co do łupów, no to bym szedł za tym jakoś tak fair, niech nam system rozdzieli lub jeśli ktoś znajdzie elitę i tak dalej, czy tam właśnie znajdzie potworka, na którego polujemy, no to na przykład ten ktoś ma pierwszeństwo do jednego łupu, który wypadnie, a resztę rozdzielamy na przykład fair, czy coś w tym stylu. Um, to by się jakoś już dogadało. Ale po prostu, jeśli chcecie grać, piszcie do mnie w prywatnej wiadomości tutaj na, w Margonem, do mojej postaci, czy to na aether, czy to na Zemynie. Zephyrialis lub Zephyr Original, takowe postacie znajdziecie. I wtedy możemy się zgadać rzeczywiście na jakąś e, wspólną pogrywajkę. Na, na dłuższą metę lub po prostu e, na pojedyncze gierki czy coś takiego. A jak będzie pomysł na coś konkretnego, to może i nawet w odcinku się pojawicie. Jak się gdzieś tam, czy to na Discorda zgadamy, czy gdzieś. Ale to jeśli będzie konkretniejszy jakiś pomysł, czy to pogadanka na jakiś temat w więcej niż tylko ja, um, czy to po prostu gdzieś razem poekspić, czy gdzieś razem popolować na któreś E dwa, herosów i tak dalej, można by coś takiego skminić.
No, atakuj, atakuj. Już widzę, że lokator się kręci, słyszę. Mm, dobra, czyli ta rola sobie odkładamy na razie na inny moment. Jak będziemy bardziej gotowi, myślę, że bliżej sześćdziesiątego właśnie levela, może na sześćdziesiątym, plus przy lepszym E Q, bo tutaj już ewidentnie trzeba je trochę zaktualizować, bo najaktualniejsze to ja mam rękawiczki, hełm też nie zgorszy. No gdzieś mi się tu przewinęło coś jeszcze, nie. Dobra. Tyle, rękawiczki i hełm, więc troszkę bida mimo wszystko. Mm, więc będziemy na coś polować. E, ciekawostka na tej nowej postaci, o której wam mówiłem. E, na tym właśnie wojowniku z tarczą. E, mam tam trzydziesty szósty teraz bodajże level i wyciągnąłem już właśnie prawie dziesięć milionów. Nie wiem, czy nawet nie do dwunastu dobiłem dzisiaj. Um, ponieważ właśnie tam y, wyhaczyłem sobie dwa heroiki, oba się już sprzedały, nawet strzałki, jeden zestaw strzałek i to niepełny, tylko tak standardowo jak wypadają z potworków. Więc naprawdę tam miałem duży, dużego farta na start i już wam mogę zaktualizować info, że przedmioty z, z goblinów sprzedają się śmiało po pięćdziesiąt ka. Ja to chyba sprzedawałem po dwadzieścia ka czy po trzydzieści. Po pięćdziesiąt też śmiało schodzą i to bardzo sprawnie na aukcjach, więc mocno polecam, żeby sobie spróbować. O, tu jest jakaś fajna tarczka. Dobra, odłóżmy wstępnie. Jak zwykle. I teraz porównajmy sobie. pięćdziesiąt osiem. No dobra, ten na pięćdziesiąty ósmy będzie lepszy, tak szczerze. Tu jest blok dobry. Wszystkie cechy, tu jest energia. No dobra, na razie niech sobie obie leżą odłożone. A my będziemy sobie podejmować potem <clears throat> jakąś dokładniejszą decyzję. I wiecie co? I chyba będzie to na tyle. Um, w następnym odcinku zobaczymy, co będziemy robić. Na pewno muszę opchnąć te wszystkie itemki na aukcjach, więc jest możliwe, że wybierzemy się do aukcjonera, ale raczej chyba zrobię to między odcinkami. Może jakiegoś fajnego questa znajdę. I zbliżamy się, moi drodzy, do Hero Questa, do questa dopisanego do konkretnych właśnie profesji, który jest na sześćdziesiątym levelu. Tam zdobywa się w nagrodę dużej ilości expa i ekwipunek całkiem spoko. Tak czy siak, dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba i komentujcie w tematach, które dzisiaj poruszałem. I zachęcam was do oglądania też Riverbond, bo też całkiem fajna seryjka. Dobra, dzięki za oglądanie, cześć.